Siemaneczko, tu was host, Max nie umie grać. Dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek The Lost Ark. Tak czy siak, dziękuję, suby i lajki, zaczynamy czas. Start! Bo ten, tą instancję szybko się zrobiło prędkością światła.
To... A, i tutaj chyba miałeś iść, nie? Gdzieś.
A, na Raiden Shogun. Ja, ben, ja, ja lubię, ja jestem w Genshinie kolekcjonerem. Ja uwielbiam w Genshinie kolekcjonować postacie.
A, Raiden Shogun, no.
Dobry.
Używam ją, używam. <laughs>
Nie mam jej, ale ja będę Yae Miko losował. Bo lubi dramy tak jak ja. Skille, tak?
Damage, krytyk, atak speed. Wszyscy lubią kryty to. <laughs> Zresztą na początku tak nie, nie trzeba aż tak patrzeć, bo zważywszy na to, że już system tak zrobiony, że możesz sobie resetować e, skille bez problemu, tak?
Okej. A nie, ja nic nie, jeszcze nie ruszałem ze skillami, wiesz? Bo ja nawet nie wiem za bardzo co klikać i w ogóle.
Mm.
Ale pewnie nikt jeszcze...
Ja ci powiem to tak, no, na razie sobie dodawaj do czego tam potrzebujesz, tak? Co używać i tyle, nie? Bo mówię to na końcu i tak jakbyś chciał, to build, build możesz sobie po prostu zobaczyć i, i tyle, nie?
Jest... Dobra, wrzuciłem sobie do tego mojego Energy Bullet, często używam.
Ale
Aha, ze... O, o, o. To będzie ciekawe, bo to zwiększa e, dystans moich pocisków.
no, ten, ten. Raiden to Reskin May. Mm.
Tak, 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 May. To nie, kto nie.
<laughs>
E, jak co, to ja też mam May, tą elektryczną najsilniejszą.
Ja akurat już wtedy przestałem grać. <laughs>
E, też ją miałeś, bo ją pierwszy wylosowałeś.
Aha, tą, Ra aha, tą, ja, ja.
Raiden, Shogun. E, nie Shogun, tylko Raiden, May.
Raiden, tak, tak, też ją miałem, no, no. Nie kojarzyłem, bo już zapomniałem te nazwy. <laughs> Jakiś teleport.
<laughs> e, e, Ragdoll jest fajny w tej grze.
No, zostawili ten taki latające dziwaczne ciało.
Taki Ragdoll jest fajny.
<laughs> Przynajmniej zabawny.
Nie, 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 do Ragdolla akurat nie mam, nie mam tego. Jest memogenny, jak to by powiedział. To...
Tak, bo tam będzie trzeba wracać do miasta, się teleportować, że trzeba, trzeba M K kliknąć i, i się teleportować z powrotem.
Okej. Ahoj. G, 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 G.
<laughs> Trąbą.
M, M trzeba kliknąć? M?
Tak, tak, M. I tam potem musisz zejść tym teleportem, tym niebieskim takim kółkiem. Klikasz i on przechodzi ci na to miasto, nie? I tam musisz teleportować się do tego miasta.
I on wtedy robi łe, łe, żeby się teleportować.
Ja ją potem tam muzyczkę puszczam. <laughs> Więc może bronię jako Ar Archon, tylko pod inną nazwą.
E, podejrzewają, że jest możliwe, że w Sneznai, tym całym lodowym królestwie, Bolonia jest w wers- wersji tej właśnie bogini. Ta gra? Strasznie mam sk- ja osobiście, jeżeli chodzi o podobanie się tej gry, mam, mam, mam s- e, e, skrajne odczucia z nią niestety. Jednocześnie jest spoko, graficznie zarąbista, ale, ale nie przyciąga mnie historia, ponieważ historia jest płytka.
I mi...
Zbyt. I nie lubię, jak mnie wrzucają od razu, jesteś bohaterem, super ekstra, wybraniec. Chcę zacząć od nikt z wioski, który jest farmerem, a potem nagle okazuje się, że jestem wybrańcem, choć tak naprawdę tego nie chcę.
No Mnie ogólnie się podoba ta gra.
Ale ja lubię złożone historie, dlatego.
Ja ogólnie, prawdę mówiąc, aż takiej historii nie oglądałem, bo prawdę mówiąc raszowałem, bardziej mnie interesowało e, cały ten świat, wygląd świata, skille i zajebiście po prostu zrobione bossy, epickie walki, to najbardziej mnie w tej grze uroku.
Aha, trzeba iść, iść do Gorn, Gorn. Nie wiem, czy gdzieś popełniłem błąd. Register Longhorn Outpost. Chyba nie registrowałem teleporta.
Oh shit.
<laughs> Będę musiał wracać.
I teraz biegaj. <laughs> Ja to leć już od razu.
Będę wracać, dobra.
<laughs>
Nie, nie, ja nie będę tutaj czekał, jestem głupi po prostu i tyle.
Ja, ja, leć, leć, bo...
No ale wiadomo, Max Can't Play.
<laughs>
No. Nazwa wiązuje mojego kanału, nie? Pamiętajmy, ja nie umiem grać. <laughs>
Ja to takie typowe, typowo O P protagonista, no. Taki standardowy, no, musi być hero i w ogóle, nie? Zwalczący ze złem. <laughs> Dobra, czyli...
Nie.
Aha, bo tutaj jest jakiś inny też teleport był.
Outpost muszę zaznaczyć.
Tak, tak, to jest ten na, ten, ten, na, ten na górze, no. Ale możesz obok też ten zaznaczyć, bo widziałem, że tam lecisz. <laughs>
Nie, a ten w mieście byś zaznaczyłem, bo ja bo zacząłem na niego wdepnąć. Kurde, i się zgubiłem.
Jak coś na górze jestem, możesz sobie zobaczyć. Na tab masz e, mapkę wyświetlać. Taką przejrzystą.
A, aha.
Zawsze taki e, dodatkowy tip.
Ej, podoba mi się, że nie ciągną mnie za yy, nosek, nie?
Taki dodatkowy tip, jakby, jakby to się powiedzieć. E, jeśli na przykład robicie sobie na tab i macie tą minimapkę, jak na przykład chcecie bardziej ją widoczną, to macie z boku tutaj na górze po prawej stronie, macie tą swoją minimapę i tam macie coś takiego jak transparency, to takie.
No, ry, ry. Kurczę.
I możecie sobie zwiększyć po prostu, że widzicie o wiele lepiej tą całą mapkę.
Na szczęście mogę się teleportować za darmo.
No.
A, teleportuję się za pomocą muzyki. Ja gram na lutni i się teleportuję.
No.
Ciekawe. Teraz to niestety będziecie teraz czekać na mnie. Więc wybaczcie trochę.
A mówisz, że kradną ryby w Inazumie? Bo broń można w trójząb mieć. No.
E, co, w, w Genshinie?
Ja. Znaczy no, ja wiem, że akurat za te ryby y, odpowiednie można zebrać się tam właśnie tą, ten trójząb, który nawet jest czterogwiazdkową bronią, która nawet jest nawet spoko. Bo nawet dla Raiden nawet to Shogun jest dobrą akurat.
Kurczę.
No. To, bo to przynajmniej blisko ma do Diablo. Bo to też taki typowy hack and slash, action, M M O R P G, który właśnie też ma takie po, podobne.
Ten quest jest ścięty.
Aczkol-, aczkolwiek no może nie jestem znawcą Diablo, ale poznając tutaj e, wszystkie możliwości tutaj mm, robienia w, na end contencie jest dość sporo i e, dosłownie zmasterowanie tej gry może nawet e, zająć takimi casualowi dosłownie parę lat, bo jest to bardzo, naprawdę bardzo dużo takich smaczków, które można dosłownie długo czas zajmuje. Co tam robisz?
Ech.
Co tam robisz?
E, staram się użyć teleportera. Średnio mi to wychodzi.
Tak, G, G, G jak gówno.
I've just finished studying the grave robbers.
No, teleporty to podstawa. Gdyby nie było teleportów, to... No bo tam w misji wymagało to. <laughs>
Aha.
Rozwali, rozwalili namiot. <laughs>
No nie podobało mi się to bynajmniej. <laughs>
Nie, taka licha konstrukcja. Jak to w Polsce.
G.
According to this note, the ones who were looking for the tablet will have a meeting at their hideout.
Słowiańska Polska, nie?
<laughs>
Gdyśmy e, e, zakon krzyżacki, który przepali trochę wiosek.
Ej, ja jestem paladynem, a paladynem, nie?
<laughs> No, no oczywiście, Paladyn zobowiązuje palić kilka słowiańskich wiosek, nie?
To można tak nazwać. <laughs> To się trochę nazbierało tych kuźwa. Próbuję dziaba, dziabać, łukami strzelać. Hmm. Najlepsze jest to, że tutaj łazimy w takich typowo średniowiecznych klimatach, a jest tutaj wyspa, która dosłownie jakbyś wyciągnął z Final Fantasy siódemki, jak Midgard.
E, e, skąd ci strzelcy się nagle znaleźli? Ja jestem monkiem try, typu, trybu e, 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 Dragon Ballowego z, w high heelsach. Żaden wojownik by tak nigdy by się nie ubrał.
Ja tego konia muszę wyciągnąć. <laughs>
Jak to brzmiało? Muszę konia wyciągnąć.
Trochę, trochę dziwne, nie? Muszę wyciągnąć z kieszeni konia, no. <laughs>
<laughs> Disgusting.
No, komu by się chciało łazić ciągle, nie? Nie, nie, nie. Tutaj trzeba sobie przyspieszyć. Trochę te miejsca trochę są duże.
Zwłaszcza, że to są, zwłaszcza, że to są właśnie są za duże niepotrzebnie.
<laughs> Znaczy wiesz, dodają taką niby imersję czy coś takiego.
Ugh, to nie działało.
Ale, ale uwierz mi, to, to, to są jeszcze małe. Jak po, będziesz miał możliwość pływać między wyspami, oho, to, to wie dłuższe. <laughs> Ale na szczęście potem jest, e, bo potem po, między wyspami będzie można podróżować, a to trochę zajmuje czasu. Ale jest możliwość coś takiego jak e, kolejny tip leci. <laughs> Tak zwany Bifrost. A raczej chyba tak kojarzycie nazwę Bifrost. Z Valhalla i tak dalej.
E, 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 Biofrost, to znaczy, że to jest ten e, most e, między łączo, łączący Walhalię z e, światem rzeczywistym, nie?
Tak, bye. Tak. I tutaj podobnie to działa w sensie, że możesz dosłownie w jednym miejscu teleportować się na drugi koniec tutaj tego świata. <laughs> Dzięki Bifrostowi właśnie.
Dobra, trzeba wpakować się.
Oczywiście. Ja, trzeba kolejną instancjową tutaj zahaczyć historyjkę ze Słowianami.
<laughs>
I will cleanse this land, you maggots.
Ja, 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 ja poszłem do przodu, ja nie biję nawet tych kolesi.
Ja, bo można lecieć od razu.
No.
Uniknąć traszu. <laughs>
Skip potwory też, bo nie, na razie nie ma potrzeby, nie mam questa wymorduj dziesięć tysięcy istnień.
No nie, nie mogę skipnąć.
Zabij dziesięć tysięcy Słowian. <laughs> I nawrócić przy okazji na chrześcijaństwo.
No, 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 to jest z Marvela, nie? O, muszę sobie pogadać.
Znaczy...
Muszę to posłuchać. <laughs> Ha, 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 ale śmieszne.
Niby, niby co tak...
A się śmieją, nie wiem z czego, ale może z tego, że zaraz umrę. I poleżał sobie. Nie, ja trzeba potem muzyczkę załączyć na F.
F nie ma nic. Teleportujemy się chyba do... Do wiochy z powrotem, no.
Tak, tak, z powrotem. Warto sobie ten, bo masz na dole masz coś takiego jak zakładki i możesz sobie muzyczkę na przykład wrzucić tą od wychodzenia od razu z dunga, żeby od razu sobie wychodzić. Nie musieć szukać.
Ja się teleportowałem do faceta. Muszę tylko poczekać na ciebie, nie?
Located the object in Kolsch Valley.
O, no już. Lecę.
My, my tak zawsze.
Dundnie, dudnie w ten
No... Jedno mi się podoba.
róg obfitości.
Nie gramy. Nie gramy z Just.
Nie mów tego. Bo cię, bo cię, bo cię pokara.
Nie wiem. Powiem, żebym wyszedł stąd.
Grom z, nie, grom z nieba.
Kurczę, pamiętam, jak zawsze się grało z nią, to zawsze trzeba było na nią czekać. U nas czekamy na siebie trzy cztery sekundy, z nią pięć minut.
Jest tam więcej.
A wiesz, chciałem być grzeczny.
<laughs> Ej, ej, nie obrażaj.
Ale człowiek spoken najwidoczniej.
Ona jest the best.
Oczywiście. Nie, kuń.
Siedzi.
Na kuń. Na kuń i haj... Chyć za szabelkę na kuń i hajda na Moskali.
A. A, szkoda, <laughs> szkoda, że nie mogę. To jeszcze z konia. Chyba nie to. <laughs> Ty koleś chyba.
Co? To? Jakie to było łatwe.
Chyba sobie leży. Już. A teraz zbieramy pszczoł... miód. Przecież my gadamy z chaszczami.
Wziąłeś mi... Wzią, wziąłeś mi.
Wziąłem ci?
Wziąłem, wziąłeś mi.
A, czyli to trzeba osobno? To ja już mam. <laughs> I biły, biły.
G, g, g.
Moja szkapa.
Oni rzucają złą pogodę.
Mhm.
Tak dla mnie to brzmi. Aha, to można od razu G, tak? Żeby nie było.
No, ja powiem to tak. Na początku teleport, a potem cała reszta. Bo łatwo to z tym zapomnieć.
Tak. I właśnie to zrobiłem. Teraz już. Człowiek na błędach się uczy, nie? Mm.
Zazwyczaj. <laughs> Nie.
Co nie?
Często jest tak, że najpierw musisz zrobić parę błędów, nie na jednym.
No oczywiście.
<laughs> Szok!
G. Nie mogę G. Muszę R najpierw, a potem będzie G.
Nie możesz razem ze mną.
Każdy idzie w swoją stronę, szuka krzaków. O.
A, krzak.
Nie, kolej ze złą pogodą. Kolej i zła pogoda, uważaj. Niestety biją mnie. Jest lipa.
No, ale tak jest instancja.
A no.
<laughs> Znowu jakieś bardzo ważne rzeczy do zrobienia.
Ojej.
Wymagające osobnej instancji.
O, o, oj, oj, ojej.
Podotykać zaś znowu.
O, dotknij grobu.
Co tam, oczywiście, Słowianów. <laughs>
<laughs> Trzeba trochę chrześcijaństwa.
Trzeba narzucić swoją wolę.
Jezusa im pokażemy, to się wystraszą, uważaj. Trzeba to Robić powolutku, tak.
Ubit Priest biegnie.
Zła pogoda?
A na temat tego, że masz e, darmowy teleport, to tylko dlatego, bo masz aktywny Crystalline Aura. Tego możesz mieć za darmo.
No, dokładnie.
Bo po tej, bo po tej wpadce, co mieli ostatnio, czyli tych zawalonych serwerach, e, dali ludziom rekompensatę na trzy dni. Masz te, ten premium. Oczywiście jest limit na to, oczywiście czasowy.
Ty, ty już go rozprułeś?
A używasz ty skilli?
Jasne, cały czas. Tylko że on jest dla mnie twardy.
<laughs>
Znaczy mój ekwipunek jest, kurde, jeszcze szmiel, szmelcowy. Bo ja ciągle dostaję tylko jeden rodzaj rękawice.
A, wow.
Kółko moje.
Aha.
Tylko nic więcej.
Może dlatego.
Jo, jo, lef.
Lepiej to. A, raczej lepiej, nie? Bo to szybciej.
O, dostałem w końcu jakieś gacie. Skille, ale używam wszystkiego, ale tak naprawdę niczego. Ale tego na pewno używam.
Widzę, że czeka nas pierwszy dungeon.
O, rozebrali mnie.
Nie.
Bardziej. I lepszy to jest pancerz.
Oczywiście, im mniej ubrania, tym lepszy pancerz.
W ogóle kliknąć ten...
<laughs> Nie wiedziałeś o tym? <laughs>
Mm, to jest jakieś dziwne, bo ja klikam tego kolesia z znakiem zapytania, chcę kliknąć ten quest, ale nic się nie dzieje.
No G?
I robię G. Okej, dobra. Jestem głupi, przepraszam.
<laughs> Pewnie F. <laughs>
Sterowanie, kurde, troglodyckie. Jakiś Investigate the Cave? To tędy. Pamiętaj skrótem, jak ten się skrótem. Coś mamy tu zabić? Dobra. Teraz R.
Nie, to jest tak event, nie?
F. Sensitive.
Fate.
No to jest fake, fake.
<laughs> No.
No, a teraz ten skill to nawieprza.
No.
Bo mam słabe podstawowe ataki, zauważyłem.
No, no, czyli powiem to tak. W tej grze lepiej trzymać się większość czasu na skillach. Bo podstawowe ataki to są no, enter na hard, czy
No i co? Enter? No i koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie, suby i lajki. I jeszcze do tego zapraszam na mojego Facebooka, gdzie są zawsze najnowsze informacje. Tam są oczywiście e, karty, aż sobie nakliknąć, obejrzeć poprzedni odcinek. E, no to co? To dziękuję. Cześć, pa!